Siema widzowie, z tej strony Przempul, a dzisiaj jest część druga klaczy i PvP, z tej strony Przempul właśnie i dzisiaj jest ze mną Jajo.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
No, więc kolejny kumpel do nagrywek, właśnie jest tutaj nowy, więc chodź. Zaczniemy najpierw sobie właśnie od wiadra, najłatwiejszego skilla, choć w sumie nie, najłatwiejsze jest Enderperła, dobra.
O kurde.
Ja lecę pierwszy. Łatwiutko, tapam. Czekaj, czekaj, czekaj tam.
Dobra.
Dobra, teraz ty. Lecisz w wiadro.
Ja zrobiłem, ale mi to nie zaliczyło, widziałeś?
No, masz wodę. Idź. <laughs>
Boli, Przemek. Weź mi tutaj wodę rozstaw.
Dobra, masz. Dobra, widzowie, jak coś, ja jestem chory, więc możecie zostawić lajka i suba. Jako że jestem chory, no to taki właśnie antybiotyk dla mnie. Będę bardziej szczęśliwy. Ostatnio w ogóle jest live, więc muszę tutaj jajowi wziąć wodę rozlać. Więc szybko, a dobra, wiesz co, ja ci po prostu tapnę,
Okej.
bo jest słabiutko.
Będę musiał zobaczyć ten film chyba na twoim kanale.
Dobra, ja lecę teraz drugi i teraz borówka.
Dawaj, lecisz borówką.
I
Jezus Maria, do wody wleciałem.
nie zrobiłem.
Przemek.
Nie zrobiłem.
Ja na pajęczynach się wspinam.
Co ty robisz?
Dobra, nie wspinam się jednak. <laughs> O, no kurde, no leciałem elitrą i mi się coś... O, dobra, jestem. O, Jezus, ale to lata, ale jak szalone.
Dobra, chodź.
Dobra, lecę, lecę.
Ale czekaj, nie, tam jest woda, Jezus.
No.
Możesz przestać?
Co mam przez... Nie.
Dobra, ja robię znów borówkę, bo wcześniej się nie udało.
O.
Aha, postawiłem, ale
Ale to śmiesznie wyglądało.
akurat mi się nie udało.
Śmiesznie to No idź stąd, no wejście mi zasłaniasz. Dobra. <laughs>
Jezu, ale możemy nagrać zwyczajne klacze, a ty musisz się oczywiście zawsze bawić, mój kumplu Jajo. Tak, on się naprawdę nazywa Jajo.
No, słuchaj, tutaj już po schodach wchodzę. A co ty tu robisz? Aha, bo ty elitrą leciałeś. Co to za żelazo?
Dobra. No.
No.
Przestań elitry używać i chodź robimy klacze. Ja teraz borówkę muszę...
Ale No ale jak miałem, ale słyszysz, jak miałem tutaj się spiąć bez elitry?
Ja po prostu... No nie wiem, ale...
Elitry, elitry, elitry.
Dobra, ty se tam rób kolejne klacze, ja zrobiłem też borówkę, więc teraz musimy tylko zrobić jeszcze.
Zrobiłem.
Teraz będzie łóżko, nie, teraz będzie snop siana, potem będzie łóżko, na końcu, na przedostatnim będzie pajęczyna, na ostatnim będzie boat clutch, na który mamy nie 3 próby, a 4. Dobra, więc ja tutaj robię już łóżko. Oczywiście mi się nie udało, mam jeszcze tylko 2 próby. Jajo, dawaj.
Dobra, Przemek, ja zaraz będę tam na górze, słuchaj.
Jezus, mam ostatnią próbę na to walone łóżko.
A to ile jest w ogóle prób?
Na jedno, na łóżko i na przykład jest snop siana, no to mamy tylko jedno, a tak na elytrę, w sensie nie elytrę, tylko na łóżko, w sensie, przepraszam, na łódkę mamy 4, nie 3.
No, dobra, lecę łóżko.
Nie wierzę! Nie zrobiłem! Czyli mamy 2-2. Jeśli tobie się uda zrobić łóżko, to ten. Mamy idealnie, że jeśli tobie się nie uda, to mamy remis. Póki co. A jeśli tobie się uda, no to prowadzisz. Ale na stówę ci się nie uda boat klaczyk. Boat klaczyk.
A dlaczego mi się nie uda?
No to dawaj to wiadro. Nie jakie wiadro. Dawaj łóżko. Łóżko rób. Masz jeszcze 2 próby.
Łóżko?
Łóżko.
Łóżko, okej, łóżko. Robimy łóżko, Przemek.
Masz tylko jeszcze 2 próby. Ja niestety nie, <laughs> mi się nie udało. Dawaj, lecisz.
Okej, no zepchnij mnie, Przemek, dawaj.
<laughs>
I co?
Ja pieprzę. Czemu?
<laughs>
Ja pierdzielę. Czemu, czemu, czemu? Zobaczmy, czy... Dobra, powinno ciebie dobrze słychać.
Ale wiesz to, że ja water skilla nie zrobiłem?
Aha, no to mam 2-2. I snopsiana też najpierw nie...
Lecę water skilla zrobiłem.
No nie, już nie możesz!
A, no to ile było prób? No to jeszcze, ale siana jeszcze nie zrobiliśmy.
No tak, mamy 2-2, no bo ja nie zrobiłem raz, ty masz jeszcze 3 próby, ja mam tylko 2, no bo mamy 2-2, bo ty nie zrobiłeś wiader, a ja nie zrobiłem akurat łóżek, więc... A ty zrobiłeś, a ja zrobiłem wiadro. Holender jasny!
Okej.
O co? Nie mogę postawić tego bloku. Nie mogę ani zrobić łóżka, ani tego snopu siana.
Czyli co? Snop siana lecimy.
No, ja mam jeszcze ostatnią tylko niestety próbę. Bez elitry!
No właśnie ją ściągam.
Nie wierzę!
Czekaj, dobra, ściągnąłem.
Znów nie zrobiłem. Co jest ze mną dzisiaj nie tak?
A kiedy łódka?
No na ostatnim. Nie wierzę, nie zrobiłem walonego snopu siana.
Dobra, Przemek, popchnij mnie, popchnij mnie. Kurde.
Spokojnie, ja też nie zrobiłem ani raz snopu siana w tym odcinku.
Czekaj, bo coś mi nie wyszło i muszę się do ciebie tepnąć. Ale nie mogę używać komend, bo mi zabroniłeś.
No, masz swoje itemy.
Kurde.
Ja ani razu nie zrobiłem jednej tego snopu siana.
Ło.
Ja dosłownie nie wiem, co mam dzisiaj, ale łóżek tak ogólnie nie umiem zbytnio zrobić, a snopu siana umiem, tyle że nagle coś jest ze mną nie tak. Więc ty masz jeszcze jedną próbę na snop siana, jeśli ci się nie uda, no to słabiutko.
Snopsiona.
Snop siana. Masz ostatnią próbę, ja już nie udało mi się. Bez elitry.
Dobra, lecę, lecę.
No bez elitry!
Ale nawet jeśli, no to zrobiłem.
No właśnie nie, no bo ja widziałam, że ty poleciałeś.
Dobra, no to teraz zapomniałem ją ściągnąć, ale już ją ściągnąłem, to teraz jeszcze raz.
No.
Okej.
Dawaj.
Przepraszam cię, Przemek, bo zapominam.
Nie, dobra, dobra, spoko, spoko, jajo. Cały czas 2-2.
<laughs>
<laughs> Albo... Dobra, teraz mamy pajęczynę. Dobra, to jest łatwe. Łatwiutko. Nie no, to jest jeden z najłatwiejszych klaczy.
Naprawdę?
No, poczekaj.
Dzięki.
Ale, dobra, ty też zrobiłeś, dobra, bo ja nie wierzę.
No zaklinowałem się w tym czymś, dobra.
Dobra. Ja tam już sobie lecę elytrą. Ty też masz elytrę, pamiętaj.
Wiem, dlatego jej nie zakładam, bo zapominam jej ściągnąć.
Aha, to teraz wyczekiwany przez nas boat clutch.
<laughs> Jak to możliwe?
Kurde! Nie. Mi się nie udało, mi się nie udało.
Lecę. Tomasz Gaming.
<laughs> Coś ci się nie udało.
<laughs>
O nie!
Nie mogę używać walonych fajerwerek.
Dobra, to sobie powalę. No i mamy jeszcze po 3 próby tego boat clutcha. No nie wierzę.
Czyli jeszcze dwie. Lecę, lecę. Zrobiłem.
Mhm, to fajnie, ja mam jeszcze...
I cyk sobie teraz drifciki robię tą łódką. Bo co mi zabronicie wszyscy?
Dobra.
Zrobiłem to.
Mam jeszcze tylko dwie próby.
A ja to zrobiłem.
Pierdziele.
Co ty gadasz, Przemek? Czemu zginąłeś?
No bo ostatnio jakoś nie potrafię zrobić wielu klaczy. No znów spadłem.
To nie spadaj.
Dobra, ale ja muszę.
Elo. No, o ty mendo.
Dobra, wiem, kto będzie lepszy w PvP. Ja. No nie! Ej, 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 yo. No bro, bro. It's not cool. <laughs>
Czyli kto wygrał?
Znaczy, ja jeszcze mam jedną, tak, jedną próbę. Ale oczywiście mi się nie uda. Więc możemy powiedzieć, że możliwe, że ty wygrałeś.
O, no i klasa.
No, wygrałeś. Teraz robimy PvP, na którym ty nie wygrasz.
Wiem. Nie.
Ale
Dobra, przeżyłem.
co z tego, że ci się nie uda na PvP? Udało ci się na tym, na klaczach.
W ogóle to PvP to ja robiłem i tam są bardzo fajne rzeczy. Przemek.
Dobra, lecimy na żelazne sety i miecz i siekiera.
Tylko
No bo to jest prawdziwe PvP.
no to daj mi już te rzeczy, bo ja nie mam kreatywnego, bo mi zabrałeś.
Masz? Ale wszystkie te rzeczy z... Daj te item. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie bierz, nie bierz tego, nie bierz. Niestety to jest konieczne. Dobra, mam twoje itemy, ja je już niszczę.
Dobra, Przemek.
Weź tam te swoje...
Tepnij mnie do siebie, tepnij mnie do siebie.
A co się stało?
No bo cały czas respię się na jakimś głupim polu.
Aha, dobra, wiem, gdzie ty jesteś. To ja cię już tepam. Dobra, jesteś tepnięty. I ja tutaj będę musiał wziąć... W sumie nie wiem, co będę musiał zrobić. Pamiętaj, bez żadnych dodatków, bez koksów, bez niczego i w ogóle.
A to czemu masz koksy w sobie?
No poczekaj, mam mleko. Idziemy się teraz bić, chodź. Poczekaj.
Dawaj, chodź.
Weź mnie zabij na szybko.
Ale po co?
No zabij mnie.
Kurde, niechcący twoje rzeczy wziąłem, masz.
Dobra. Dobra, możemy iść bić się. Co to jest?
A którą sobie... No tutaj, że na przykład się tu ustawiasz, ja tu.
Aha, dobra, czyli musiałeś to sobie zaznaczyć. Okej, dobra. 3, 4. Okej. No nie, dobra, ta runda idzie do ciebie. Nie, ja w ogóle zły miałem start. No, ile ci zostało?
Dwa serduszka.
No, było blisko, ale oczywiście się nie udało. Ale
Musisz mnie teraz, Przemek, chyba zabić, bo mam dwa serca i nie uleczę się już.
przyjemnością.
<laughs>
<laughs>
No znowu mnie musisz tepnąć, Przemek.
Dobra, ci dam tutaj prosto z spawn pointa.
No to daj mi tam.
Dobra. Przy okazji powiem ci, że jeszcze mamy przed sobą dwie rundy.
Mhm.
Więc dawaj, ubieraj się i idź do kąta.
Dobra, 1.
A ty masz cheaty.
1-0.
<laughs> Ty masz cheaty.
Chciałbyś. Ja też bym chciał, ale nie wiem, jak się je zakłada.
3, 4.
3, 4.
O, dostał kryta. Okej.
Krychowiak! O nie, ta runda jest dla ciebie.
Dobrze! Jedno serce! Jedno serce. Dawaj, zabijaj mnie szybko.
Ło.
Jedno serce. Ale dobra. 1-1. Teraz finałowa runda.
A co będzie, jak ciebie nie zabija? <laughs>
Zabij mnie.
Nie zabiję cię.
To się sam zabije. <laughs>
A ja biorę twoje rzeczy i sayonara.
No daj, oddaj, oddaj.
Nawet ci pochodnie dam.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
<laughs>
Dobra, idź tam. Ja idę tu, ja się muszę...
Dobra.
Czekaj, ja się tylko napiję. Orężady.
Dobra, dawaj szybko, bo tu odcinek już trwa 14 minut, proszę pana.
Okej. Proszę pana.
3, 4. Ale dostałem od ciebie bomby.
Ja więcej bomb dostałem.
Ja pierdzielę, miałem 8 serc. Tak. Dobra, oczywiście ja jest 1-1, bo ja jestem lepszy w PvP, on jest lepszy w klaczach, jak widać. Więc teraz po prostu tak na dobitkę sobie zagramy kilka jeszcze rundek. 3, 4. Ale ja wygrałem rundę PvP, pamiętaj.
Ej, no nie ma.
Ale ty mi sprzedałeś kryta. Bombę.
A chciałby się, mam 3 serca.
<laughs> Ale pamiętaj, że i tak wygrałem, bo mieliśmy 3 rundy, a teraz to po prostu tak dla zabawy sobie gramy.
O, panie.
Więc dawaj.
Patrzę teraz.
Ale ciebie muszę zabić.
A nie, nie zrobię sobie komendy przez ciebie.
Idź, idź. Nie no, ja ci dam już te itemki, bo ty jesteś inwalidą.
Oddawaj mi moje itemy.
Ty jesteś inwalidą i po prostu muszę się wziąć, dać. Nie no, żartuję, żartuję, spokojnie, spokojnie. 3, 4, a dobra.
Zmiana miejsc.
Ej!
No, 3-4 mówiłeś.
Okej, podoba mi się to.
No teraz to ja byłem w błędzie.
<laughs> No.
Dobra, teraz Przemek gramy na same miecze.
Okej. 3, 4. Dobra, też to wygram.
<laughs> Masz jakieś mocne hity masz.
<laughs> Nie no, łatwiutko. No. Ej, ej, zapomniałem, dzięki, że mi przypomniałeś, będę jeszcze lepszy. Włączę sobie hitboxy.
I ty se włączysz hitboxy? Ja se włączę hitboxy.
To jak coś to F3B, F3B.
Wiem.
<laughs> Dobra, dawaj. Ej, czekaj, muszę, czekaj. Dobra, szybko zbieram itemki. Dobra. Tylko na miecze pamiętaj. 3, 4.
Miałem słaby start.
<laughs> U ciebie bardzo.
<laughs> No nie da się uciec.
<laughs>
Czemu ja to tak skonstruowałem, że nie da się uciec?
Ja pierdzielę. Nie no, łatwiutko, mówię ci.
Dobra.
Lata praktyki.
Łatwiutko.
Nie no, ja w Minecrafta już gram 5 lat. Nie, czekaj, 5. Ja grałem, kiedy mieli wersję 1.14. No to tak, 3, 5 lat. Dobra, 3,
Dobra, Przemek, dawaj, dawaj, lecimy.
4. <laughs>
Kurde, znowu nie. Uciekaj mi stąd. Nie, no, uciekaj. Uciekaj mi stąd. Jeszcze raz, Przemek.
Nie no, dawaj. 3, 4. A tylko na siekiery.
Czekaj, no, czekaj.
Tylko na siekiery, tylko na siekiery. 3, 4.
Dobra, ale miejsca.
Dobra, tylko na siekiery. 3, 4.
<laughs> No chodź tu. Nie no, nie bawimy się tak.
Uciekam, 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 uciekam. Szybko do bazy.
Ej, nie, Rudnik się o tym dowie. A dobra, i tak się nawet to dowie. Dowie się.
I tak już się nie dostanie ten serwer.
Nie, co?
Ej, bez kitu tutaj nie ma wyjścia.
Ja to wszystko przemyślałem.
I co, nie widzisz nic, nie widzisz nic. <laughs> Ej, bez kitu, ja rzeczy nie mam.
<laughs> Tak, tak, racja, nic nie widzę. A teraz tak na serio, pograjmy jeszcze kilka rundek, bo mi się fajnie gra w... Albo nie, ja teraz dam ci fory i ja będę bił się bez seta, ale będę miał lepsze... Będę bił się bez seta, ok? Tylko będę miał budki i czapkę. Ale mam dozwoloną siekierę i ty też, dobra.
Mhm.
3, 4. No, oczywiście, że wygrałeś, ale wiesz. Dobra, dawaj. Ile ci zostało?
Jedno serce. Ej, co jest?
Aha. Nie wiem. Moi ludzie się zajadą. Dobra, 3, 4. Ale 3 kryty pod rząd. Ile ci zostało?
Trzy serca.
3 serca. Jeszcze go do nieszczęścia.
Ej, czekaj, ja się uleczę, bo tutaj jagódki zostawiłem.
Och, Szymon. Szymon.
No kurde, no żarcie szukałem u siebie. O.
<laughs> Nie, ja potrzebuję siekiera. Szybciutko, Szymek, chodź.
Przemek, może chodź tutaj.
Masz itemki.
Chodź za mną, Przemek. Może pokażemy twoim widzom, co powstało na tym serwerze. Dawaj, chodź.
No właśnie, właśnie, szybko.
Poprowadzimy. Czyli tak, mamy strefy PvP, PvP.
Mamy jaskini.
Jaskinia chyba już była, ale mamy strefę PvP,
No. Mamy nawet moją firmę PBMK, mamy tutaj wieżę przeciwko potworom.
na której też...
Tutaj jest mój dom i tam jest nasza baza podziemna, a tutaj jest nasza wieża.
Ale oprowadźmy widzów po tej wieży przeciwzbrojeniowej.
A.
Idziemy tym tunelem.
Nie, dobra. Nie, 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 nie. Idziemy się bić na PvP.
Po co?
No bo ja lubię się bić na PvP.
Dobrze, ale czekaj chwilę. Kurde.
Idź tam. No ej, ja mam jeszcze 3, 4.
Chcesz dostać te siekiery?
Aha.
Na dwa hity?
No. Ale przecież ja...
Mieczu ci nie oddam.
Dobra, jak chcesz. Trzy, dobra, ja nawet nie mówię.
Ej, ja nie mam tyle serc.
I tak musiałam właśnie, dobra, masz wszystko. Ale dobra, teraz będę miał tylko tam część zbroi. 3, 4. Nie!
Pamiętaj, możesz uciekać. Możesz uciekać. <laughs>
<laughs> Kurde, ile ci zostało?
Ale wiesz też, że mogłeś uciekać?
A ile ci zostało?
4, 5 HP.
Przemek to lubi. <laughs> Dobra, dawaj, bijemy się jeszcze raz. Ale teraz na całe sety. 3, 4. Aha. Dobra. Podszkoliłem cię.
Dobra.
Ej!
Ej, ale ja też mam mało serc. O, ale masz teraz przesrane, trzeba iść bazę.
Nie, nie czaję.
Ej.
Kurde, ja mam mało serc! <laughs> A ty... <laughs> Ja zbyt mało serc. A, pokazać ci magię?
Pochodnie sobie zabiorę od ciebie.
Okej.
No, chyba cię coś kuźwa boli.
<laughs> Daję się wszystkie itemy. Dawaj miecz.
Co ty powiedziałeś do mnie?
Dobra, ej, ej, dawaj, zabij mnie, zabij mnie.
To jest problem.
<laughs> Ja pierdzielę, uwielbiam to.
No, co, zabić cię? Zabić cię? Chcesz tego? Chcesz tego, żebym cię zabił? Ale ci teraz mocnego hita dam.
<laughs> No, bardzo mocnego, ginę. Nie no, widzowie, w tym filmie już kończymy. Tak, tak, kończymy niestety, bo pan <laughs> zbyt dużo się nachlał.
Zostaw mnie ty.
Dobra, pan widzowie.